Weber. We care. Robisz remont łazienki lub kuchni? Zależy Ci na czasie i chcesz szybko przykleić płytki? Weber ma rozwiązanie. Szybko wiążący, elastyczny klej do płytek ceramicznych weberfix MOMENT. Już po sześciu godzinach od przyklejenia płytek możesz prowadzić kolejne prace. Zobacz, jak szybko przykleić płytki, zarówno na podłodze, jak i na ścianach. Podłoże powinno być nośne, stabilne, odtłuszczone i oczyszczone z kurzu, klejów i pozostałości zapraw. Powinno być także odpowiednio przygotowane. Nierówności do piętnastu milimetrów możesz wyrównać zaprawą weberfix MOMENT. W pomieszczeniach mokrych, na przykład w obrębie prysznica, zaleca się wykonać hydroizolację, na przykład przy użyciu mikrozaprawy uszczelniającej webertec Superflex D trzy. Przygotowanie zaprawy klejowej weberfix MOMENT. Zawartość opakowania wsyp do odmierzonej ilości czystej wody i mieszaj za pomocą mieszadła wolnoobrotowego do uzyskania jednorodnej masy pozbawionej grudek. Po wymieszaniu pozostaw na około pięć minut i ponownie wymieszaj. Zaprawę nanoś na podłoże gładką krawędzią pacy, wykonując warstwę kontaktową. Następnie rozprowadź zaprawę krawędzią zębatą. Wysokość grzebienia ma wpływ na grubość warstwy kleju. Do większych płytek używa się grubszej warstwy kleju, dlatego używaj odpowiedniej pacy dobranej do wymiaru płytek. Zaprawę nanieś również na całą powierzchnię płytki. Jest to szczególnie ważne w przypadku pomieszczeń mokrych, na balkonach i tarasach. Przyklejaną płytkę dociśnij mocno do podłoża, jednocześnie lekko ją przesuwając. Odstępy między płytkami ustal za pomocą krzyżyków dystansowych lub krzyżyków z klinami do licowania. Odstępy pomiędzy płytkami powinny być dostosowane do wielkości płytek. Sprawdzaj wypoziomowanie płytek i zlicowanie ich powierzchni. weberfix MOMENT jest produktem szybko wiążącym. Przygotuj taką ilość materiału, abyś mógł ją zużyć w przeciągu trzydziestu minut. Dzięki użyciu kleju weberfix MOMENT już po sześciu godzinach możesz chodzić po płytkach i przystąpić do kolejnych prac. Płytki można spoinować po dwudziestu czterech godzinach.
Szybko wiążący elastyczny klej do płytek ceramicznych weberfix MOMENT. Szybko wiążący. Już po sześciu godzinach można chodzić po płytkach i prowadzić dalsze prace. Do różnych formatów płytek, aż do wielkości sześćdziesiąt na dziewięćdziesiąt centymetrów. Na ogrzewanie podłogowe. Do stref wilgotnych i mokrych. Mrozoodporny, do stosowania wewnątrz i na zewnątrz, o zmniejszonym spływie. Średniowarstwowy, idealny na nierówne podłoża. Z weberfix MOMENT błyskawicznie położysz płytki. Weber. We care.